I don't want to do it anymore. Can't leave me.
Cześć, siostrzyczko. Ty? <laughs> Tak, to ja. Co słychać u mojego ukochanego Piotra? <laughs>
When? Right. The old man's dead. But I think Piotr's right behind us.
That's why I have my girls. <laughs> Take off.
Pijany czy co? Widziałeś?
Widziałem. A, ale posłuchaj, te kręgi zbożowe, które układają się na polach od czasów...
Jedziemy.
Ciebie naprawdę nie interesuje U F O?
A ciebie pijany za kółkiem.
Nie wiemy, czy pijany.
To się dowiemy, odpalamy.
Ale ty jesteś upierdliwa.